Cześć, siemanko, witam was w krótkim takim filmiku. Chciałem wam pokazać, jaka jest różnica z żytem, które wyglądało tak samo po środku. One nawet te po środku dwa razy nawóz zostało, a po mikroelementach. Tu akurat, wiadomo, to było takie dość ciężko się tu to pryskało, bo takie dziury były. Ale macie takie coś, że sobie możecie zobaczyć właśnie, jak to mniej więcej wygląda. Tu jest żyto, które dostało mikroelementy i wyglądało tak samo jak to tutaj, więc teraz przejdziemy i tak wyglądało to, to, to żyto. Tak to wyglądało. Identycznie wyglądało po lewej, no było mniej więcej takie, trochę wyższe po prostu. A tak wygląda po mikroelementach, więc jak na moje, no to trochę je podciągliśmy tymi mikroelementami, żeby takie słabe nie było jak wcześniej. Ja się jeszcze przejadę do końca pola i zobaczymy, bo tam, tam gdzieś mi brakło, zaczynało brakować chyba koło drzewa i chyba nawet jest taka linia. Tam gdzieś jak jest te drzewo, nie widzę dobrze, tam jest, bo tam jest drzewo, tam jest taka linia i jest widać, więc tam mi brakowało już. Tak wygląda z mikro. Ta sama obsada co na środku, nic nie było w siewniku zmieniane. Tutaj jakieś omijaka chyba walnąłem. No i ogólnie tak wyglądałoby też, że to bez mikro. Tak wygląda z mikro. Koszt na hektar to wyszedł chyba sto pięćdziesiąt złotych, ale to nie jest dokładnie, bo mówiłem już na jednym filmie, tutaj poszedł doktor Green Quality i doktor Green, Green yy, nie P K, tylko N P chyba, no. Nie, doktor Green Start i doktor Green, no to sobie możecie sprawdzić w internecie. Mogę wam nawet podlinkować. No i tutaj poszedł doktor Green Start, no zobaczcie jak se sarny chyba wychodziły. Albo tu się siewnik mógł zapychać. No i mówię, poszedł tutaj doktor Green Start i doktor yy, Green Zboża. Zboża standard dawka dwa na hektar, a z tego, a startu poszło trzy, no chyba maksymalna dawka, chociaż jak na moje to można by było trochę jeszcze wrzucić te cztery. Tutaj te ziemie nie są dość zasobne, bo to są dość, to jest piąta, szósta klasa. Tam jest kawałek, gdzie różki stoi czwartej, więc tam wygląda trochę to lepiej, ale powiem tak, tam gdzie nie, nie ma mikroelementów albo gdzieś jakiś omijak był zrobiony, to jest kolosalna różnica. Po prawej tutaj były też mikroelementy z tego Intermagu. Tam był Plowit Opti. Są filmy na YouTube, możecie sobie pooglądać. Yy, u mnie. Były zastosowane mikroelementy z Intermagu. I tak wam powiem, że mniej więcej tak by to wyglądało, jak stanąłem na chwilę, bo coś ustawiałem. Zobaczcie, tak wygląda bez, a tak z mikro. Tu już widać samą różnicę w jakby jak to wygląda, jak... A zobaczcie sobie, jak to tutaj wygląda. Jest dużo mniejsze i takie trochę bardziej może być łamliwe, więc tutaj macie O, nawet widzieć, jaka jest linia. To jest telefonem trochę stary nagrane. Tu było ogólnie pryskane tymi mikroelementami, ale jak ja to pryskałem, to mi się walnęła dawka i się okazało, że nie pryskałem ileś tam nad hektar, tylko ja pryskałem, tu pryskałem dawką, sekundka pomyślę. Tu było pryskane, no dałem tam dwa kilo tego, co ja miałem, bo ja dałem na moje, jakby na mój kawałek, na którym jest inne, że to zasiane. Dałem sobie, doktor, nie, doktor, ja sobie dałem cztery kilo na hektar teraz, żeby je wzmocnić, bo jedna dawka to już, jedna dawka poszła chyba dwóch, dwa, no, no jest film na YouTubie. Mi się wydaje, że tam było dwa albo trzy kilo, czy tam dwa i pół na jesień, więc tamto sobie ładniej, bardziej, lepiej przyswoiło azot. Ale tak wam powiem, że to i tak nie wygląda źle, bo tam mamy takie coś, ono jest wyższe, ładniejsze, mniej schorowane, tu gdzie jest gęściej, to jeszcze ładniej wygląda. Tylko tu jest inna obsada, tu jest coś koło stu pięćdziesięciu kilogramów na hektar siane. U mnie jest, yy, na moim kawałku jest dziewięćdziesiąt, sto, osiemdziesiąt, jakoś tak. Jak Poznaniak zasiał, tak jest wysiane. No i myślę, że tutaj ostatnio było na chwasty pryskane. Filmu nie było, bo mówiłem. Chwasty o sobie poradziły chyba. Albo trzeba poczekać po prostu, jak wiecie, jak te chwasty się jakby... Jak chwasty się po prostu... Bo znaczy widać, że je popaliło, bo są dużo tak, takie szare się zrobiły. Tutaj coś spaliło lekko. Tutaj w łanie to ciężko miało oprysk, no to... Chociaż one mniejsze było. Nie, popaliło lekko, widać. Tutaj to jakaś trawa rośnie, to chyba nie ruszyło jej. Ale jak na moje to nie wygląda to źle. To na tych chwastów to jest mało. Zobaczymy. My popryskaliśmy, bo powstało dwa tygodnie, było nie za zimno, nie za ciepło i później przyszły przymrozki, jak ostatnio było. Po minus cztery, minus dwa. We wiosnę. Więc no, ja mam ogólnie taki pomysł, że weźmiemy, kupimy może worek mocznika, rozrobimy to w opryskiwaczu i to pryśniemy z tego, jakimś, nie wiem, z magnezem i się pryśnie to, bo to trochę tragicznie wygląda. Ono jest słabe i no nie wygląda to za ładnie. Jest dużo chwastów, ale jak pryśniemy to wszystko od tego mocznikiem, to może chwa-, chwasty mogą pójść razem ze zbożem. Ale było na chwasty pryskane, to może poczekamy jeszcze z dwa trzy tygodnie i wtedy się weźmie, jakby to powiedzieć, wtedy się weźmie, no wtedy się weźmie, popryska tym mocznikiem właśnie. Ale widać, że chwasty są od dołu popalone, więc ja bym im dał jeszcze trochę i wjechał tu mocznikiem. No mówię, zobaczcie, tak wygląda zboże bez, a tu jest taka linia, cała linia. Mogę wam to nawet tak zobrazować, że idziemy sobie, idziemy i wchodzimy te po mikroelementach, więc robi to taką no różnicę wam tak szczerze powiem kolosalną, bo tutaj wygląda tak, tam gdzie tak trochę było lepiej, tak wygląda.
Tu jeszcze mamy z mikro. Tu jeszcze też? No tu już nie. No to różnice są duże bardzo. A teraz się przejdziemy na inne zboże. Chociaż widać, że jeszcze nawóz się nie rozpuścił do końca. Ale to też dużo mu nie da, bo nawóz da, ale... No i tu też widzę, że znaczenie ma odchwaszczanie, bo tu jest posiane jakieś kilkuletnie żyto. Tutaj macie też żyto z dwurazową dawką, to one nawozu, to one też tak ładnie nie wygląda. Tu macie dwurazową dawkę nawozu, a tam po mikroelementach, które tak naprawdę cenowo wyszły mniej niż takie coś, jest jeszcze ładniejsze. No i teraz sobie przejdziemy. Tu jest jakiś omijak, no i mówiłem to też. O, widać jak chwasty pali, bo to też było pryskane. Tu coś ustawiałem, to mi spaliło rządek, ale nieważne. No i tak wygląda zboże, które jest jakby to powiedzieć pilnowane cały czas. Tu jeszcze widać nawóz dużo leży. No, on jeszcze potrzebuje, bo było zimno i nie miał się jak rozpuścić za bardzo. Ale tak to wygląda. Tu nie jest, mówię, to jest rzadko, bo to jest, one rośnie sobie na przykład z jednego jak tu, rośnie wam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, po siedem, więc one musi mieć trochę więcej miejsca, żeby móc się jakby rozejść trochę. A tak to, to wam powiem, że wygląda, te wygląda dużo lepiej od tamtego. Tylko ja tu coś chyba widziałem. Ja przez te temperatury to one trochę, no trochę mu kondycja też opadła, bo wyglądało lepiej, ale jak dzisiaj rano wstałem, to patrzę, a te pole wygląda dwa razy inaczej. No i to jest bodajże niedobór potasu, te liście. Więc tu pasowałoby coś z potasem jeszcze psiknąć, chociaż dostał potas, więc powinno być dobrze, ale tak to, to nie, no ładnie jest. Tutaj jakby jakiś lejek nie siał. Albo po prostu, a nie, nie. Niektóre lejki mają trochę dużo luzu, niektóre to mają wcale. I tutaj jak było z górki, to lejek mógł się spychać, ale no, jest git. No i zobaczcie, tak wygląda zboże, gdzie są chwasty, a tak wygląda tam, gdzie nie ma, więc no. No i tutaj z tej strony będzie to widać, tam widać chyba nawet, widzę, że na telefonie. Tylko tak trochę jasność szaleje chyba. O, widać jaka jest linia. Więc no to nie będzie jakoś najlepsza jakość, ale mi się wydaje, że będzie git, więc widzimy się w filmie. No i to chyba na tyle w tym filmie, bo tylko chciałem to wam pokazać, bo na razie nic nie robimy. No i zobaczcie, jeszcze to wam pokażę. Tu macie chwasty. Taka sama obsada. Tak samo szedł nawóz. A tu macie bez chwastów. Taka sama obsada i też szedł nawóz. A tu to chyba się komuś omijak zrobił z mikroelementami. Tylko, a bo ja to pryskam, dobra. To cicho. Nie, ja tylko sobie mikroelementy pryskam.
To tam. Zobaczcie, jakby to wyglądało. To widać oprysk na chwasty co robi. Ja myślę, że o, są powysuszane niektóre. Trzeba trochę dać i takie coś by było, jakby nie było popryskane na chwasty. Tak wygląda z opryskiem. No to prawda mówi wszystko za siebie. Tu mi się wydaje, że mikroelementy poszedłem mijak. Chociaż muszę w ogóle sprawdzić, czy w moim opryskiwaczu jak są elektrozawory, bo one mają sitka. Muszę wywalić te sitka, bo jak na moje coś jest nie tak chyba z dawką, to nie, bo dawka mi wychodzi dobrze, jak pryskam, więc jest dobrze, ale tak, żeby nie przejeżdżać tak do dziesięciu minut, no to dawka wychodzi dobrze, ale na przykład macie coś, że tak to jest ładnie, końcówka coś nie tak, środek no jest git, tu jest git, ale nie, tutaj tak jakby mniej i tu jest dobrze, no to i to, to mnie bardzo, powiem wam, zastanawia. Czemu one takie jakby, że dobra, wsiadamy w bestię. Ostatnio napis pomalowałem na czarno. Ładniej wygląda. O. Więc siema, to na tyle w tym filmie. Widzimy się, nie wiem, jak będziemy może y, pryskali tamten środek i do, no całość w sumie, żeby to poprawić kondycję, żeby nie było takie słabe, to też się można przy okazji przejechać raz opryskiwaczem na moim, tutaj ten kawałek, albo po prostu od tamtej strony zacząć i przejechać sobie tutaj ten poprzeczniak, żeby do, dopryskać tutaj ten, tę dziurę, żeby tak nie było takiej dziury ze zbożem. No tak to, no to, to jest na tyle w tym filmie. Siema, nara.